Regał woskowany REG 05. Regał woskowany REG 05. Kategoria: regały woskowane. Cena 1125,00 PLN. Regał drewniany z ładnie prezentującym się górnym wykończeniem, kolor do wyboru. Mebel wykonany z litego drewna sosnowego, wykończony lakierem lub woskiem naturalnym na bazie wosku pszczelego w kolorze wybarwienia drewna do wyboru. Wymiary. Wysokość 205 cm. Szerokość 107 cm. Głębokość 43 cm. Cena. Wersja woskowana 1125 zł. Wersja lakierowana plus 10%. Możliwość strukturyzacji mebli woskowanych plus 20%.